Niech będzie pochwalony JezusChrystus. Na pieszej pielgrzymce nie tylko przyklękanie przed Najświętszym Sakramentem jest ważne. Przeżywa się równie intensywnie adorację Najświętszego Sakramentu. Idzie on zwykle w specjalnie przygotowanej monstrancji na czele kolumny. Przypatrywałem się temu Panu Jezusowi, który nas prowadził. I znowu pomyślałem, że On nieustannie woła: pójdź za mną. Tutaj podczas pielgrzymki brzmiało to dosłownie, ale i przecież w przenośni. Czasem wzrok był ukierunkowany na coś czy kogoś innego niż Pan Jezus. A to zwracał moją uwagę przydrożny krzyż, upamiętniający tragiczną śmierć kogoś, kto zginął w wypadku samochodowym, albo jakaś głowa, która oznaczała piękno innej osoby. Ale nawet gdyby te widoki na chwilę odwracały naszą uwagę od Pana Jezusa, to ciągle trzeba na Niego spoglądać na nowo i ciągle odczuwać na sobie Jego wzrok, Jego miłość. Szczęść Boże!